No. Zapomniałem, jak to się robi. Jakby gruntowo mnie do. Masz po dziewiątej muszę odebrać, bo tak mama powiedziała, że tak.
Ci po raz kolejny. Możemy ci tylko oddać gotówką, przelewu ci nie możemy zrobić.
Ja tu jeszcze zobaczymy. To się do pudełka zmieści? Czy to się zmieści do pudełka?
Nie. A to tak, powinno.
Może co jeszcze wygrzebie.
Za mało?
Rybiński Wojtek, proszę bardzo, Wojtku. Już ci powiem. Tu.
Musisz się podpisać.
Dwunastka. Tak, tylko ładnie.
Tutaj.
Właśnie. Miało być tak ładnie.
Proszę. Gniewosz.
I Gustaw.
I Gustaw. Proszę bardzo.
Umiesz podpisywać?
No ja, to, to, To nieczytelny podpis.
No ty umiesz. Dobrze.
E, gdzie tu?
Później zejść z tego lodu nie można było. Wiesz, tam z kilka metrów wody było, nie? Bo lodu zabrakło.
Proszę, znaczek.
Nazywam się Grzegorz Sybilski, w imieniu zarządu koła numer sto Bistyp witam wszystkich na ósmym Integracyjnym Pikniku Wędkarskim Dzieci i Młodzieży. Witamy, witamy prezesa koła trzydzieści pięć Warszawa Bemowo. Witamy prezesa koła numer trzy Warszawa Mokotów. Witamy prezesa i zarząd koła numer sto Bistyp. Witamy Was wszystkich. Dzięki, że jesteście. Dzisiejszą imprezę wspieram medialnie wydawnictwo Wiadomości Wędkarskich. Teraz trochę dla sponsorów. Firma Wiatr i Woda Jastrzębia Góra. Firma Konger. Nasi koledzy z koła. <laughs> Co my tu mamy? Sum Radzymin. I ja. Dzisiejsze zawody, dzisiejsza impreza będzie w dwóch, w dwóch grupach. Po lewej mojej stronie będzie grupa zawodnicza tak zwana, a po prawej stronie grupa piknikowa. Grupa zawodnicza będzie łowiła rybki dwie godziny, grupa piknikowa półtorej godziny. Ze względu na zmęczenie materiału, po półtorej godzinie albo około godziny zaczynają się krzaki trzęść, bo dzieci biegają z kijami. Będzie losowanie stanowisk. Tam jest taka ławeczka, będzie wydana, wydawany napój dla dziecka, będzie wydawane zanęta, będzie wydawane robaki. Które z dzieci nie będzie miał narzędzia połowowego, stoi, będzie też wydane. Mamy tutaj trochę kolegów, którzy będą wspierać yy, wiązanie haczyków, rozplątywania, zdejmowania rybek i takich innych różnych rzeczy. Jak nam się uda, to będziemy, to będziemy o dziesiątej próbowali startować i wchodzić na stanowisko. Po łowieniu przejdzie kolega z wagą, zważy rybki, zrobi, zrobi wyniki, eliminacje, będą y, wręczane puchary. Na zakończenie wszystkie dzieci otrzymają oczywiście pucharki okolicznościowe imienne. Yy, zrobimy najpierw tak, zawodników pierwszych, bo oni mają dłużej do przygotowania, bo oni już muszą sobie stanowisko wygrabić, wypielęgnować, wyczesać, wygruntować wędki.
Proponowałbym ci, co się zgłosili yy, jako zawodnicy tam do kolegów na losowanie, później przejdą po napoje do drugiego stoliczka, a później reszta. Dobra? Więc zapraszam pomalutko do kolegów, a później po łowieniu będzie... A, grill będzie dla dzieci. A jak dorośli będą chcieli kiełbaskę, to tam są puszki. <laughs> Czekamy jeszcze na kuchnię z Wojskowej Akademii Technicznej, tradycyjnie jak co roku. Wojskowa Akademia nas wykarmi, nakarmi. Głodni do domu nie wrócicie.
Numer trzy.
A rybki, rybki, rybki tam wiaderka będą, jeżeli będą poławiane, woda do wiaderek i będziemy przytrzymywać, jak ktoś nie ma siateczki.
Od banana w lewą, w prawą stronę. Numerek to jest środek stanowiska. Dwa.
O, tata już się złapał.
Ale gruba ryba się złapała.
Eee, wymiarowa.
Krzysztof? Nie.
Krzysiu.
Się na mnie? Nie.
<laughs>
Jakie takie ogromne?
Pytanie jest do pana, jaki to jest, jaki to jest profil?
Znalazłeś? Na YouTubie też Bastorek tak samo.
Pola, Pola, pokaż się do zdjęcia panu. Nie. Majka, usiądź tam na krzesełku.
O, super. Super. O, muszę przybliżenie zrobić. O kurczę. Moja Ala chyba też będzie miała takie. <laughs> Dziękuję.
To trzeba go...
Tak jest. On mi nie daruje.
Też.
Sebek, oni tu mieli wczoraj zawody, czy dalej jeszcze? W tych miejscach? Czy jeszcze dalej?
Może i tu gdzieś.
No też tak.
Albo troszkę dalej może.
Będziesz w filmie. Bastorek Natural Channel.
Tak jest.
I wszystko widać.
Tak.
Ale niestety ty uważam, śmiech, uważam, bo tutaj żeśmy się załapali.
Teraz widzę czerwony.
Tak, trochę za dużo wystaje, nie? Dobra, to opuścimy jeszcze. To już wiem, gdzie będziemy łowić. No niech pan zrobi zdjęcie.
A może mi wujek założyć pinki?
Raz, kurde, musiało się akurat coś zrobić.
Tylko jak złowisz lina, to będzie podejrzane.
Ale jakiego w czwartek wytargałam.
Z boku lepiej widać. Ale wiesz, że to ty już swoje tu łowiłaś trochę.
Możesz pomachać? <laughs> Nie, nie. <laughs> Dobrze.
Ale to jest w telewizji?
Będzie w telewizji. No mini, mini.
Nie!
Kręcił, że kurde, moja żona
Nie, dobra.
Ale nie można. Jeszcze nie można.
Też ja dostałem. Posadziłem za ścieżką, nie w tym miejscu co trzeba.
Tam przy, za przeponą. Zakładaj robaki.
A nie lepiej wziąć?
Ja też. Ja to sobie wyważę przy okazji bata tutaj Karolowi.
W czarnej bluzie tam daleko.
Nie, ten co ma niebieskie wiatr.
Czekaj, bo tu Sebastian będzie kręcił, to żeby ci widział. O, i lep tam kulkę.
No.
Sebastian?
No.
No to będzie wiadomo, dlaczego wygrała.
Nie jest w stanie tak mocno zlepić kulek, muszę niestety pomóc.
Będziesz w tym sklepie wie, że będziesz dla wędkarstwa tym, co, czym Iga Świątek dla tenisa.
Łap go.
Mam. Mam. Czołga się.
Czołga się.
Teraz żeby tak zamachiwało jakby.
Pierwszy ja rzucę.
Dobra. Jest.
Śmiejcie się chyba. Chodź, weź robaczka białego.
Weź, tata.
No, zaraz to pijesz.
O, prezes to na motorkach jeździ.
O!
Kaziu, zdjęcie masz robione, uśmiechnij się.
Nie chcę wziąć.
Już filmowałem, ale mamy nie było.
Brawo! O. No pięknie.
Ja wiem, widziałem. Zawodowiec.
Nie ma, bo tu fotografują nas szybko, zaraz powiedzą, że nie wolno.
No wszystko dowody są. Dobra, masz sztywną nogę, a, a w tym, a w, pod nogawką cztery leszcze wiszą. <laughs> O,
Chyba branie było. A widzisz, jak się podnosi, podbija? Widzisz? Zatnij.
on taki wędką robi.